Witajcie ciekawscy! Filmy o opętaniach to jedne z najbardziej przerażających produkcji. Widok bohaterów atakowanych przez demoniczne moce na długo pozostaje w pamięci, podobnie jak tytuły Egzorcyzmy Emily Rose, Obecność czy kultowy egzorcysta. Pokazane w nich wydarzenia czasem wcale nie są wymysłem scenarzystów, ale zostały oparte na prawdziwych przypadkach opętań. Zostańcie z nami do końca i poznajcie kilka takich budzących grozę historii. Kto został zaatakowany przez szatańskie siły? Jak wyglądało wypędzanie demonów? Czy egzorcyzmy zakończyły się powodzeniem? Jakie przypadki stały się inspiracją dla kinowych horrorów? Oglądajcie dalej, by posłuchać o najlepiej udokumentowanych nawiedzeniach w historii, które do dziś budzą przerażenie. Ale jeśli jesteście na tym kanale po raz pierwszy, nie zapomnijcie też o subskrypcji i kliknięciu dzwoneczka z włączeniem powiadomień. A teraz zaczynamy! Inspirując się przypadkiem Clary German Cale, nie nakręcono jeszcze żadnego filmu fabularnego, ale jej historia spokojnie mogłaby posłużyć jako materiał do dobrego horroru. Zacznijmy jednak od tego, że jest ona uważana za najsłynniejsze demoniczne opętanie w Afryce. Wspomniana Clara była spokojną i wierzącą dziewczyną, przebywającą na misji świętego Michała w pobliżu południowoafrykańskiej miejscowości Natal. Ku zaskoczeniu jednego z księży bogobojna szesnastolatka przyznała się podczas spowiedzi do zawarcia paktu z diabłem, choć nie zdradziła, dlaczego postanowiła to zrobić. Wkrótce po wyznaniu zaczęły się dziać rzeczy niewyjaśnione. Dziewczyna przestała zachowywać się racjonalnie, wpadała w trans, po którym nie pamiętała, co się z nią działo i zaczęła używać nieznanych jej do tej pory języków. Podczas rozmów z innymi misjonarzami zdradzała ich największe sekrety, o których nigdy z nikim nie rozmawiali, a na widok świętych symboli odczuwała dyskomfort. Księża podjęli decyzję o egzorcyzmach, które trwały nieprzerwanie przez 2 dni. Ich świadkami było ponad 100 osób, a ich oczom ukazały się takie przerażające sceny, jak demoniczne krzyki nawiedzonej, niszczenie przez nią Biblii, a nawet próba uduszenia księdza jego własną stułą. W niektórych momentach Klara wpadała w taki szał, że do utrzymania jej w miejscu potrzeba było kilku ludzi. Podczas egzorcyzmów mówiła w nieznanym języku, syczała, warczała, a kontakt z wodą święconą doprowadzał ją do furii. W najbardziej dramatycznym momencie obrzędów lewitowała nad ziemią, ale na szczęście duchownym udało się wypędzić demona. A wy swoją drogą możecie zobaczyć nasz odcinek, w którym zdradzamy kulisy pracy egzorcystów. Jak w rzeczywistości wygląda ten najstraszniejszy zawód świata? Kto może zajmować się wypędzaniem złych mocy? Kliknijcie link, jaki właśnie teraz pojawia się na ekranie, by poznać odpowiedzi na te pytania. A my przechodzimy do kolejnego przypadku opętania opisanego w książce Williama Petera Blattiego pod tytułem Egzorcysta, która stała się inspiracją dla kultowego horroru o tym samym tytule. Pisarz opowiadał, że w ciele 14-letniego Rolanda Doe zamieszkał groźny demon po tym, jak chłopak bawił się planszą Ouija. Do seansów z jej użyciem namówiła go ciotka, która zajmowała się okultyzmem i Roland był zafascynowany seansami wywoływania duchów. Nie trzeba było długo czekać na pierwsze ataki złych mocy, jakich stał się ofiarą. Zaczęło się od męczących go koszmarów, przez które z wrzaskiem budził się ze snu. Następnie na jego ciele zaczęły się pojawiać zadrapania i w żaden sposób nie można było wyjaśnić, skąd się biorą. W całym domu też działy się dziwne rzeczy. W nocy słychać było głośne trzaski, okrzyki i jęki, a meble same przesuwały się w pokojach. Rodzina poprosiła o pomoc kaznodzieję, który zajmował się parapsychologią, ale nie był on im w stanie pomóc.
Następnie sam Roland został odesłany do kliniki, aby zdiagnozować jego zaburzenia snu oraz rany pojawiające się na ciele, jednak tam również nic nie udało się ustalić. Jedynym ratunkiem w takim przypadku mógł być egzorcysta i jako pierwszy obrzędy nad chłopcem przeprowadził ksiądz Edward Hughes. W ich trakcie dochodziło do przerażających scen. Roland rzucał w stronę duchownego ciężkie przedmioty, wyzywał go, a nawet zaatakował wyrwaną z materaca sprężyną, przez co ksiądz wylądował w szpitalu. Ponieważ stało się jasne, że sam nie da sobie rady z egzorcyzmami, poprosił o pomoc dwóch innych duchownych, którzy już wcześniej mieli do czynienia z takimi przypadkami. Jednak zło, jakie zagnieździło się w nastolatku, przez długi czas nie dawało się wypędzić. Podczas odprawiania obrzędów łóżko opętanego podnosiło się i opadało, wszystkie przedmioty wokół zmieniały położenie, a chłopiec przemawiał niskim głosem, jakim nigdy wcześniej się nie posługiwał. Z powodu wycieńczenia organizmu wylądował też w szpitalu w South St. Louis i właśnie tam udało się przeprowadzić ostatni skuteczny egzorcyzm. Skrzydło budynku, w którym przepędzono demona, z czasem zostało zburzone, a następnie na podstawie historii Rolanda nakręcono słynny horror Egzorcysta z 1973 roku. Jako materiał do filmu posłużyła też historia Anny Eklund, 14-letniej dziewczynki urodzonej w 1882 roku w stanie Wisconsin. Jej ojciec oraz ciotka praktykowali czary i podejrzewa się, że to za ich sprawą Anna została opętana. Jej dziwne zachowanie, agresja na widok poświęconych przedmiotów spowodowały, że matka dziewczynki wezwała na pomoc miejscowego egzorcystę. Walka z demonem trwała nieprzerwanie przez kilka tygodni, a nastolatka w ich trakcie unosiła się w powietrzu, wdrapywała na ściany i głośno wyła. Wymiotowała kilkadziesiąt razy dziennie, a jej twarz uległa deformacji, podobnie jak całe ciało. Opętana zaczęła mówić w języku łacińskim, hebrajskim, włoskim i polskim, a także atakowała księdza odprawiającego egzorcyzmy. On sam, gdy zapytał, kto zamieszkał w ciele dziewczynki, usłyszał z jej ust, że demonów było kilka, a ich celem było doprowadzenie Anny do odebrania sobie życia. Złe moce groziły też samemu księdzu i ten omal nie zginął w wypadku samochodowym, gdy wracał z domu rodziny Eklandów. Ta historia miała jednak szczęśliwe zakończenie, gdyż ostatecznie demony opuściły ciało opętanej, a ona sama już do starości prowadziła spokojne życie. Pozytywny finał miał też przypadek nawiedzenia rodziny Smurlów. Gdy familia z 1974 roku przeprowadziła się do nowego domu, jej członkowie doświadczali licznych zjawisk paranormalnych, a duchy atakowały ich w snach i w realu. Do pomocy zostało wezwane małżeństwo Warrenów, które stwierdziło, że domostwo jest nawiedzone przez trzy demony mające na celu zniszczenie całej rodziny. Niestety, słynni badacze nie byli w stanie pomóc Smurlom, nic nie dała też przeprowadzka do innej posiadłości, gdyż duchy podążały za nimi. Dopiero usankcjonowany przez Kościół egzorcyzm oczyścił dom z działalności złej mocy. A wracając jeszcze na chwilę do Eda i Lorraine Warrenów, jako demonolodzy zajmowali się setkami spraw nawiedzeń czy opętań i kilka ich słynnych dochodzeń stało się też inspiracją dla horrorów serii Obecność. Więcej na ten temat poznacie, oglądając nasz odcinek polecany właśnie na ekranie, w którym dowiecie się też, jak Warrenowie stali się najbardziej kultowymi łowcami duchów historii. Mówiąc o opętaniach, nie sposób pominąć przypadku Anneliese Michel, który do dziś jest przez niektórych uznawany za najbardziej przerażający przykład działania złych mocy. Podczas gdy inni uważają, że dziewczyna wcale nie padła ofiarą demonów, lecz ludzi, faktem jest, że młoda Niemka odeszła z tego świata po przejściu blisko 70 rytuałów prowadzonych przez egzorcystę przez 10 miesięcy w 1976 roku. Zaczęło się od tego, że Anneliese słyszała głosy mówiące jej, że jest potępiona, a na kilka tygodni przed śmiercią jej stan był tak poważny, że dziewczyna nie była w stanie chodzić, piła własny mocz, jadła robactwo i odgryzała głowy ptakom. Rodzice dziewczyny, przekonani o tym, że ich córka padła ofiarą najgorszych demonów, odrzucili pomoc lekarzy, ale badacze tej historii coraz częściej skłaniają się ku wersji, że Anneliese była po prostu osobą z zaburzeniami psychicznymi, której powinni pomóc specjaliści, a nie ksiądz. Zatem do tej pory jej przypadek jest tematem gorącej dyskusji, a także stał się inspiracją dla jednego z najsłynniejszych horrorów, czyli egzorcyzmy Emily Rose. Powiedzcie ciekawscy, widzieliście ten film? Czy produkcje o opętaniach budzą w was przerażenie? Wierzycie w historię demonicznych nawiedzeń i działań złych mocy? Koniecznie dajcie nam znać w komentarzach pod tym filmikiem, ale nie zapomnijcie też o subskrypcji. Słyszymy się już niedługo w kolejnym epizodzie z efektem wow. Cześć!